Pan Marek Sułkowski, radny gminy w Legnickim Polu, nie zgadza się, żeby gminny żłobek nazwać, uwaga, nazwa ma być taka, tęczowy zakątek. Bo pan radny mówi, że jemu się to po prostu źle kojarzy i że mieszkańcom też, z którymi rozmawiał, się to źle kojarzy. I chciałby, żeby ta nazwa nie zawierała dwuznaczności. Jakub Kulesza, czy pan uważa rzeczywiście, że ta dyskusja, która zmierza już w sferze publicznej, bo to jest radny, czy ona idzie w dobrym kierunku? Pan się uśmiecha z tego, co widzę, panie pośle, no.
Ja tak w ogóle uśmiecham się, bo przyjmując zaproszenie do programu byłem pewien, że będziemy mówić o deficycie budżetowym albo o inflacji galopującej, albo o bezrobociu.
Wie pan co, ten program się dopiero zaczyna, więc dałabym szansę tematom, które się rozwiną.
No, okazuje... Okej, dam szansę.
Jakub Kulesza, który bardzo chciał mówić o pieniądzach, o deficycie budżetowym, ale ja słucham ministra finansów, który mówi, że deficyt budżetowy wcale nie musi być czymś negatywnym, panie pośle.
To znaczy, że minister finansów wykazuje się bardzo nieetyczną postawą, w ramach której chce przejadać tu i teraz na koszt przyszłych pokoleń, które będą te długi musiały spłacać, a długi rosną i nie tylko w czasie kryzysu, ale także w czasach dobrej koniunktury, w czasach, w których inne państwa, tak jak Niemcy, Czechy, nie miały deficytu budżetowego, miały nadwyżkę budżetową. Polska się zadłużała i poprzedni rekord deficytu budżetowego to był 2016 rok, ponad 40 miliardów. W tym roku ten rekord pobiliśmy i to niestety są tylko w zasadzie tylko jawny ten deficyt, bo prawdziwy deficyt jest ukryty poza budżetem. W takich instytucjach jak BGK, PFR, które wyemitowały miliardy obligacji warte setki miliardów złotych, które to NBP skupił za świeżo wydrukowane pieniądze. I my wszyscy za to zapłacimy wiele razy, przede wszystkim w wyższych cenach, ponieważ inflacja galopuje, zbliża się do wartości najwyższej w Europie, a do tego będziemy spłacać ten zaciągnięty kredyt w przyszłości z ogromnymi odsetkami.
No ale minister finansów mówi, że ludzie muszą wiedzieć, że pieniądze są dobrze inwestowane, że w moment pandemii weszliśmy z, jak mówi, zerowym deficytem i po prostu, żeby się nie martwić.
I to jest niestety bardzo nieodpowiedzialne. I to jest bzdura.
Mhm, bo?
I to jest bzdura, bo jeżeli spojrzymy na wydatki publiczne, to nie są żadne inwestycje. To nie jest tak, że państwo w coś inwestuje, co przyniesie jakąś stopę zwrotu. Głównie wydatki publiczne to jest przejadanie i bieżąca konsumpcja, przeplatane z ogromnym marnotrawstwem. Popatrzmy chociażby na spółkę zajmującą się budownią elektrowni Jądrowej, która od 10 lat przejadła miliony złotych na same pensje. Spójrzmy na fundusz elektromobilności, gdzie Europa się śmieje, że sobie Mateusz Morawiecki zabawkę elektryczny samochodzik chciał zrobić, żeby móc się czymś chwalić, a nie ma to żadnych podstaw biznesowych i tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać w nieskończoność, więc my po prostu to przejadamy pieniądze ciężko wypracowane przez obywateli, a przejadają te pieniądze politycy lekko ręką je rozdając na różne instytucje, fundusze czy nowe twory.
Ale mówi pan o podwyżkach, przepraszam, które nie doszły do skutku, czy... Panie pośle, mówi pan o podwyżkach, czy...
Te podwyżki to byłby promil w morzu niepotrzebnych wydatków. Także to, że politycy w ostatniej chwili się opamiętali, stwierdzili, że jednak to nie jest dobry czas, to nie oznacza, że gdzie indziej nie marnują o wiele, wiele większych kwot. Przykład respiratorów kupionych, niekupionych, w zasadzie przelanie milionów złotych na firmę Widmo. To jest przykład ogromnego marnotrawstwa, złodziejstwa, być może korupcji.
Konrad Frysztak, panie pośle.
Mam nadzieję, że kiedyś uczciwa władza to rozliczy. Nie przez przypadek politycy Prawa i Sprawiedliwości w ogromnym zamieszaniu, że są z inicjatywy wiceministra zdrowia byłego już, wprowadzili do jednej z tarcz antykryzysowych wyjątek, że urzędnik nie ponosi odpowiedzialności karnej, jeśli podejmuje działanie związane z zakupami na rzecz walki z COVID. Teraz dorzucili do tego jeszcze nowy przepis, który jeszcze nie wszedł w życie, ale już na najbliższym posiedzeniu Sejmu będzie kolejne czytanie, które mówi, że w ogóle wszelkie działanie związane z walką z COVID podejmowane przez funkcjonariuszy publicznych będzie zwolnione z odpowiedzialności karnej. No to po prostu nic, tylko rozwiązać worek bez dna, za który obywatele zapłacą w wyższych cenach, ponieważ inflacja galopuje, bo Narodowy Bank Polski drukuje na potęgę pieniądze, zapłacą przyszłe pokolenia te odsetki, te pieniądze, które zostaną teraz rozkradzione. Jeszcze nam wiceminister finansów zamiast dbać o finanse publiczne, to zamknie całą gospodarkę i będziemy mogli się tylko pożegnać po prostu, bo nie będziemy mieli co do garnka włożyć.
No ale rozumiem, że nie zamknie gospodarki, dlatego że będzie miał takie widzimisię. Tylko, panie pośle, nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja jesienią. Chcemy być wszyscy zdrowi, nie chcemy siedzieć w domach, ale chcemy przeżyć. Pan pewnie też.
No to ja pani gwarantuję, że jak zamkniemy gospodarkę, to nie przeżyjemy.
Z innego powodu, tak?
Jednak większe ryzyko śmierci z głodu niż jest śmiertelność COVID.
Ale... Panu
Konfederacja, wolność i niepodległość.